Kochani studenci z Duszpasterstwa Akademickiego Świętej Anny, w tym ostatnim adwentowym dniu naszego oczekiwania na przyjście Pana w tajemnicy Bożego Narodzenia, liturgia zaprasza nas do tego, abyśmy wraz z Zachariaszem wyśpiewali jego pieśń błogosławieństwa Pana. W tym kantyku mówi on o tym, że nawiedzi nas z wysoka wschodzące słońce. Ten grecki czasownik episkeptomai, który tłumaczymy jako nawiedzić, etymologicznie oznacza tyle, co patrzeć uważnie na kogoś. Chodzi tu o takie przyjście, o takie nawiedzenie, o odwiedziny kogoś, gdzie naprawdę jestem zainteresowany jego życiem. Chcę przyjść do kogoś, aby zobaczyć, jak żyje, co u niego się dzieje. I w tym sensie można też tłumaczyć ten czasownik jako strzec kogoś, bo widzę, że jakieś zagrożenie temu osobie towarzyszy. Jako troszczyć się, bo uważnie patrzę na to, czym ktoś żyje i chcę z czułością i miłością pomóc mu, jeżeli przeżywa coś trudnego. Kochani, chcę wam i waszym najbliższym, waszym rodzinom życzyć, aby te święta Bożego Narodzenia były naprawdę świętami Bożego nawiedzenia was i waszych rodzin. Żebyście mieli takie doświadczenie, że Bóg jest zainteresowany wami i waszym życiem i przychodzi, aby uważnie przyglądnąć się temu, czym żyjecie, popatrzeć w głębie waszych serc. Przychodzi, aby z troskliwością uzdrowić to, co chore, aby zbawić to, co grzeszne, aby pomnożyć to dobro, które jest w waszym życiu, aby wprowadzić radość tam, gdzie może jej brakuje, albo pomnożyć tę radość tam, gdzie już ona jest. Miejcie takie doświadczenie też, że Pan przychodzi w odwiedzinach waszych bliskich, tych, których kochacie, którzy są waszymi przyjaciółmi. Również te odwiedziny, to nawiedzenie może być doświadczeniem Bożego Narodzenia w nas. Korzystając z tej okazji, chciałbym wam także bardzo gorąco podziękować za całe wasze adwentowe zaangażowanie, za te poranne wstawania. Pewnie czasami było ciężko, tak jak i mi, ale bardzo gorąco wam dziękuję za waszą obecność na roratach przez wszystkie dni adwentowego czuwania. Bardzo gorąco dziękuję scholi za wasz piękny śpiew, zarówno w czasie rorat, jak i w czasie rekolekcji. Także służbie liturgicznej ASLO za waszą posługę przy ołtarzu. Z serca także dziękuję tym wszystkim, którzy przygotowywali dla nas śniadania, tak żebyśmy mogli tą drożdżówką i gorącym kakałem posilić się każdego dnia.
Wszystkim liderom bardzo dziękuję za to, że ogarnialiście te wszystkie nasze zaangażowania adwentowe, za waszą ofiarną, często bardzo wymagającą posługę. Ja już w tej waszej posłudze, w ciągu całego adwentu, w tej waszej konkretnej miłości doświadczałem tego, że Pan przychodzi. Bo tam, gdzie miłość i dobro, tam jest obecny Bóg. Bardzo gorąco za to doświadczenie wam dziękuję. I korzystajcie z tego czasu w waszych domach, ale wracajcie szybko, bo kolegiata Świętej Anny bez was jest strasznie pusta. Jeden dzień was nie ma i już jakoś smutno się robi na sercu, więc czekam na was z niecierpliwością tutaj, żebyśmy razem, wspólnie już w nowym roku mogli doświadczać tego przychodzenia Pana w tym wszystkim, co się dzieje w duszpasterstwie. Niech was błogosławi, was i waszych bliskich Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.